My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. The sweet, sweet treat, all I need is sugar cane. I'll make some cake. That zombie fell on me, fell.
Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na multi. To już chyba szósty czy piąty odcinek, nie wiem. Więc znowu ze mną jest,
I Dexter.
bo to wszystko nagrywamy
Od początku.
jednego dnia.
No.
I teraz szukam Dextera.
Kogo?
No ciebie!
A,
Gdzie ty jesteś?
ja jestem... Bum, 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 bum. Ale nie wiem, gdzie jestem.
Bo. Chodź na Barbarena i tyle.
No dobra, poczekaj.
Ała! O Holender! Co się dzieje? Uważaj, bo będziesz miał pół dwa, 1,5 serduszka. Gdzie ty jesteś?
Ja dedłem. Padłem.
Ech, Holender. Musisz jeszcze raz.
Czekaj.
Ojej. Co, giniesz ciągle?
Czekaj. Dobra, wchodzę.
Ja ledwo co przeżyłem. <laughs> Więc niczemu się nie dziwić.
No ja dedna. A ja dedam cały czas.
To poczekaj, podstawię ci kilka dirta. Dobra, skacz! Lecisz! Masz szczęście, że mam trochę dirta, to ci pod dupę podstawię, jak będziesz leciał.
O, dzięki. Pół serduszka mam.
A ja miałem zbroję, więc miałem kilka serduszek, poczekaj. No chodź tu! Jakiś ruch tu na przykład. Tu ci dam item.
Daj mi to item.
Masz najpierw zbroję, to tak szybko ci dam to.
No.
To. To. Broń.
To. I masz jeszcze, o, Raport Chopa.
Nie, o, dobra, mam. Masz to. Dobra, wchodzimy. Wychodzimy znaczy.
Wow, co się tu dzieje? Au, bijesz mnie!
Nie bijecie.
Poczekaj, Ania tu jest. Ania, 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 ha, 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 zabiłem jakąś Anię. Mam 42 dirta.
Tu ja też trochę zbiorę dirta. O fuck, tylko teraz nie... A, wyjdę, dobra. Gdzie idziemy? Jak się stąd wydostać na początek? Teraz i zawsze.
Mam dirta, więc ci potem podrzucę, jak tylko się wydostanę.
A ja już nie mam dirta. Mi się skończył.
Ania deda. Ciągle. A ja słyszę krowę.
Weź mi podrzuć tak z trzy.
Masz tam kilka, ja walę.
O, jaki hojny.
No chodź na górę, ale to szybko.
Nie jestem na górze.
No dobra.
Gdzie my teraz mamy iść? Chodź.
No chodźmy w tamtą stronę, tam jest jakaś góra czy coś. Chodź, za mną.
No, prowadź, panie mistrzu.
Jestem misio.
Gdzie? Tu?
No idź za mną ciągle. Nenka teraz nie ma, bo on jest na wakacjach, wyjechał już. Najpierw...
No i nie może być. A zastępuję go właśnie ja. No nie?
No, idziesz?
No dobra. Ja biorę zawartość tej skrzyni.
Nic tam nie ma, bo nie mogę otworzyć.
Poczekaj chwilę. Co? Bo mama dzwoniła i się pytała, no jak wy jeszcze byłyście w sklepie.
Kiedy?
Dobra, gdzie ty jesteś? Pytała się, gdzie jesteście. No co? I gdzie? Gdzie i?
No idziemy tam na wprost.
To teraz już nie musisz nic zrobić, tylko ręką ruszać, tak?
Ale ta, a tu za tym śladem idziemy.
To żelazko tylko ręką musisz. No.
Za tym śladem iść,
No, idź za mną. Au.
to ja będę szedł tu tym. Ty, chodź tu, chodź tu, zawracaj. Zauważyłem coś, chodź. Chodź, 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 chodź.
Czy kogoś? Zauważyłeś coś, czy kogoś?
Coś, ale takiego coś pięknego. O, chicken, zaraz je ubiję.
O, chicken, zaraz je ubiję.
O.
Nie, wungiel. Wungiel też będzie potrzebny, jak będziemy robić dom.
Mam dużo kurczaków. Chodź. Co ty robisz?
Kopie węgiel.
Węgla kopiesz?
Węgla kopię.
No spoko. Ja kopię trochę tego. Ja kopię trochę kamienia.
Kopiesz czy kąpiesz?
Kopię, powiedziałem.
Dobra, to ja przetopię żelazo. Bo...
Ty...
No, ktoś mi podrzucił 7 desek, robię craftinga i żelazo. Co za fuks, bo bym nie zrobił tego craftinga i żelaza.
Spoko. No. No, fuksa mieć. Nie, tego nie, a to tak, to nie, tego nie.
Hop. Przetapiamy żelazo. Z żelaza, żelazo. Zrobię nam dwa miecze. Żelazo.
No to weź mi zrób. Ja ci dam trochę kurcz. Żelazo jest! Mam kolejne.
Dobra, to do następnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, dajcie łapki w górę i nie oceniajcie źle mojego filmu. I komentujcie. Nara!